W tym miejscu tworzono historię skoków narciarskich. Od lat 30. XX wieku myślenickie Zarabie przyciągało rzesze skoczków narciarskich, którzy rywalizowali na tutejszej skoczni. Została zbudowana w latach 30. XX wieku przez Jana Hołuja, który na jej miejsce wybrał zbocze góry Uklejna. 20 lat później wybitny polski skoczek narciarski i wielokrotny olimpijczyk Stanisław Marusarz dokonał modernizacji obiektu. Sama skocznia posiadała betonowy próg o wysokości 110 cm i szerokości 490 cm. Od 1955 roku na myślenickiej skoczni regularnie odbywały się zawody. Brali w nich udział zawodnicy z Myślenic, Krakowa, Nowego Targu, Rabki, Zakopanego, a nawet uczestnicy Mistrzostw Polski. Pierwszym rekordzistą skoczni był Tadeusz Zachra z krakowskiej Sparty, który oddał skok na 33,5 metra. Najdłuższy skok należał jednak do Krzysztofa Rippera i został wykonany na odległość 42 metrów. Od lat 70. skocznia służyła do zajęć wychowania fizycznego. Wraz z otwarciem pierwszego stoku narciarskiego powoli popadała w zapomnienie. Trwała w nim przez kolejnych 50 lat. W 2021 roku przeprowadzono rewitalizację zabytkowego miejsca. Od tamtego czasu organizowany jest myślenicki bieg na skocznie, a teraz to zabytkowe miejsce służy również jako obiekt historyczny i turystyczny.